Dzień dobry, powiem Wam, że ja czekam na gości. Trochę się tutaj przygotowuję w kuchni. Pokażę Wam kilka elementów, ale jeszcze jestem w rozsypce, tak więc nie będzie za bardzo co tutaj pokazywać. Jedyne, co mam gotowe, to rosołek. Mi bułeczki, ziemniaczki jeszcze czekają. Będzie sałata z rukolą w sosie miodowo-musztardowym. Będzie również sałata tradycyjna. Nie widziałyśmy pewnie z 2 lata. Ostatni raz się widziałyśmy, jak byłam w ciąży z Blanią, a teraz się będziemy widziały dzisiaj. Akurat Dorota spodziewa się dzidziusia, taka zamiana ról. Nie wiem, czy robiłyście, robiliście, ale ja dzisiaj po raz pierwszy zrobiłam roladki z cukinii z mięsem mielonym. Ja je sobie zanurzę jako przekąskę w sosie właśnie tym moim pomidorowo-paprykowym. Myślę, że będzie ok. Widzicie, lata płyną, a znajomości zostają i myślę, że takie prawdziwe przyjaźnie utrzymują się na zawsze.